W grze Brawl Stars i y, chciałbym y, dzisiaj y, kupić y, P S G Shelly. Y, oczywiście zanim kupimy y, P S G Shelly, musimy wpisać kod V C R, no bo jakby nie, przecież musi być kod V C R. V C R, proszę bardzo. Y, jest kod V C R. Mm, otrzymuje ode mnie wsparcie, tak, kolejne i... Dobra, no to co? No to kupmy P S G Shelly, tak, tego skina chciałbym kupić już na T T, ale na pewno tego, uwaga, nie udało mi się go wygrać w challenge'u, bo miałem osiem na ten, więc co? No to kupmy, uwaga, uwaga, kupuje się. I uwaga, mamy skina zakupionego P S G Shelly. Naprawdę bardzo piękny skinek. Oj, teraz z gemami biedno, ale dobra. Bardzo piękny skinek, tutaj P S G Shelly. <clears throat> Zagrajmy sobie może na zadymie. Naprawdę mówię wam, opłaca się wpisywać kod V C R w sklepie. Naprawdę. Kod V C R w sklepie only, tylko kod V C R. Dobra. To lecimy. No fajnie strzela w sumie Shelly P S G. Naprawdę mi się podoba ten skinek, bo lubię akurat klub P S G. A z racji tego, że jestem w Brawl Stars i w sumie ładny skin, więc no to mówię, kupię. Także jeśli robicie jakieś zakupy, pakiety, to naprawdę tylko z kodem V C R. Okej, dobra, oj, coś mi laguje. Coś mi strasznie laguje, utracono połączenie, o nie. Naprawdę sorry, ale po prostu coś mi się z netem dzieje i okej. O nie, strzelił ktoś gola. Ale dobra. Mm, pyk, pyk, pyk. Okej. Nawet jeśli to przegramy, to nic się nie stanie, odrobię te pucharki. Mm. Okej. O nie, no niestety, ale myślę, że następna gra, może <clears throat> teraz na showdownie, y, będzie raczej wygrana. Mm, same damy sobie nie przeszkadzać. Y, ale naprawdę spoko ten skin, naprawdę mi się bardzo podoba. No, no i myślę, że tak dziesięć na dziesięć w sumie ten skin, bo naprawdę kolorystyka bardzo pasuje, to działko jest też spoko. Te korki też, no to co? No to jeszcze sobie zagrajmy, albo dobra, zagrajmy sobie wielką grę <clears throat> Shelly. Może coś uda nam się zdobyć, może nie, nie wiem o Jessie. Okej.
No to co, zagrajmy. Yy, nie chcę też, żeby odcinek był za długi, także jeszcze tak to mi jeszcze jedną gierkę i już będziemy kończyć. Bo nie chcę wam też robić za, za długich odcinków, żeby też nie było. Okej. Okej, tutaj to działko. Sorki, że się tak mało odzywam, ale skupiam się dużo na grze, żeby tego nie przegrać, ale raczej tego nie wygramy z tą Jessie. Także no nie wiem. Ta Jessie się steamować nie chce, więc no. Puf, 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 puf. Okej. Coś tam jej zadaliśmy, ale nie za dużo w sumie. Więc dobra. No to lecimy. Yy, chcecie opening na tym kanale? Jakiś, nie wiem, mogę zrobić, nie wiem, trzydzieści skrzynek, pięćdziesiąt skrzynek, opening. Może nam coś dropnie. Okej. Okay. Tutaj nie wiem, czy trafiłem tym ultem, napiszcie w komentarzach. Mm. Okej. Zostawcie lajka pod tym filmem i wbijcie właśnie na kanał V C R, zasubskrybujcie i mówię wam, wpisujcie kody, naprawdę. Kod V C R jest naprawdę spoko, szanuję twórcę, kupuję V C R naprawdę. Jest to super youtuber i normalnie, no naprawdę fajnie, fajnie. No dobra, no to gdzie, o tu jesteś, dobra. Jessie to mi się jeszcze nie poddała, już myślałem, że się poddała. Ale nie wiem, czy to wygramy, bo siedemnaście H P na prawie dwie minuty to... To ten, bo dwie minuty tam cztery chyba się... Okej. No, to nie będzie gra wygrana, ale myślę, że porobimy ją jeszcze w niekrótkim czasie. To jest... Ojej, prze, przejęzyczyłem się, bo powiedziałem w niekrótkim czasie. No, dwie minuty. No dla niej na pewno słabo, a dla nas tak pomiędzy w sumie, bo mm, dostaliśmy sto osiemdziesiąt żetonów. Tyle w sumie. No to zagrajmy sobie jeszcze starcie. Solo? Solo, tak. Okej. Znowu, naprawdę. Nie, naprawdę widzowie, przepraszam, ale po prostu no, no ten Brawl Stars to jest, laguje mi ciągle i po prostu no Gram teraz w ogóle na telefonie, więc no tak się to Brawl Stars sprawuje, sprawuje, więc no nie wiem, no. Muszę chwilę poczekać, pewnie już tamci mnie zabili, tak, zabili. No, no to dobra, zagrajmy jeszcze jedną gierkę. W następnym odcinku spróbuję zrobić tak, żeby mi raczej nie będzie mi lagowało, bo będę chyba bardziej może bliżej neta i nie wiem, nie wiem. Ale mi fajnie zostało, bo mam jeden golda. Tego kruka nie, nie będę raczej kupowała, jak będę, no to oczywiście z kodzikiem. No nie wiem. Raczej wiecie co, może na razie nie. No ale dobra. Otwórzmy sobie te dwie skrzynki w sumie. Tutaj token doublery, o to fajnie, lubię token doublery. No i tyle. Okej. Okay. No to jeszcze jedną grę w sumie możemy sobie zagrać na, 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 na starciu w duo, żeby nie zginąć, że jak nas wywali, to bezpieczeństwo. Okej. Gramy z Bo. W sumie to spoko. No i widzicie, jakie te lagi są. Po prostu serwery są przeciążone, bo ten koronawirus zniszczy wszystko i po prostu ludzie siedzą w domach i grają, co nie? I serwery są przeciążone. No już zginął typ. No to muszę uciekać jakoś. Naprawdę sorki, pewnie macie słabą jakość nagrania. Ale dobrze, że się chociaż schowałem do krzaków i ten Colt mnie raczej nie widział. Tak, odrodził się, bo... O, już mam mniejsze lagi. <clears throat> Już mam takie słabe lagi. Także co, okej. O kurde, o kurde, Jackie, Jack. O, i Rico. <clears throat> Ale ten, bo siedzi w krzakach, a oni się tam wybijają. Okej. Tu stawi się, ja się trochę boję, bo my nie mamy żadnych power cubesów. Ty tu zostań, okej? Aha, dobra, już możemy wejść w sumie. Raczej tego już nie wygramy. Choć to jest mało prawdopodobne, że to wygramy. No i nie wygramy. Ale y, drugie miejsce też zawsze spoko. <clears throat> Fajną ma teksturę ta Shelly, naprawdę. Mm, Okej. Okay. Odeszliśmy osiemdziesiąt żetonów. No to otwórzmy sobie skrzynkę. Okej, no to fajnie, fajnie. No, kupmy sobie jeszcze punkty mocy może do Jackie. I może... A już do nikogo w sumie. Okej, dobra, także dzięki za oglądanie. Zapraszam Was do następnych odcinków. No, także siema.